Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana, prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych. A ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Panu siostry i bracia, dzisiaj Chrystus uzdrawia człowieka, który jest choro, chory na nieuleczalną chorobę, na trąd. Pierwsze czytanie z Księgi Kapłańskiej mówiło, jak właśnie postępować z człowiekiem trędowatym, że jeżeli u kogoś zostanie stwierdzona ta choroba, musi zostać niejako wydalony ze społeczności. Będzie mieszkał poza obozem, ma mieć włosy w nieładzie, rozerwane szaty i brodę zasłoniętą, a także wołać, gdy spotka kogoś: nieczysty, nieczysty. Z punktu współczesnego byśmy powiedzieli, to takie nieludzkie. A jednak przepisy Księgi Kapłańskiej były podyktowane troską o całą społeczność, o całego Izraela.
Trąd bowiem był chorobą zaraźliwą, która w końcu prowadziła człowieka do śmierci. I by inni członkowie w tej społeczności nie zarażali się, właśnie oddzielano człowieka chorego od społeczności. Izolowano. I rzeczywiście wydaje się nam to trochę słuszne, ponieważ wynikało to z troski o całą społeczność. Ewangelia już jest zupełnie inna. Jezus rozmawia z trędowatym, Jezus uzdrawia trędowatego, bo Jezus również działa z troski o tego człowieka. Bo Jezus może go uzdrowić, może uwolnić go od trądu i tak jak słyszymy, chociaż zakazywał temu człowiekowi rozgłaszać temu, że Jezus go uzdrowił, on nie potrafi się powstrzymać. Dlaczego? No dlatego, że do tej pory mieszkał gdzieś poza miastem, gdzieś chodził w mm, łachach jakichś, a teraz może wrócić do normalnego życia. Kto by nie cieszył się z przywrócenia mu zdrowia? Jezus jest tym, który może pokonać ten trąd. Księga Kapłańska nie widziała takiej możliwości. Nie znała kogoś, kto może pokonać trąd. Oczywiście, gdy czytamy dzisiaj o trędowatym, mówimy, że trąd jest obrazem grzechu człowieka. W zeszłą niedzielę mówiliśmy, że grzech jest, można powiedzieć, taką chorobą, <clears throat> która ciągnie się przez całe życie człowieka. I rzeczywiście dzisiaj Jezus mówi, że każdy, kto do Niego przychodzi, może być uzdrowiony z tego trądu, trądu grzechu. To właśnie Chrystus nieustannie człowieka zachęca do tego, by przychodził do Niego jak ten trędowaty z dzisiejszej Ewangelii i by prosił: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus chce nas oczyścić. Chce nas oczyścić z grzechu. Tylko czy my chcemy przychodzić do Jezusa i czy my chcemy, by Jezus nas z naszych słabości, grzechów oczyścił? Czy dobrze nam z tymi słabościami, z grzechami? Nie chcemy się od nich oddalić.
Niestety Bóg zauważa, że ludzie gdzieś nie chcą czasem się nawrócić, a czasami po prostu nawet nie zauważają, że trąd grzechu gdzieś jest w ich sercu, gdzieś właśnie ich życie ogarnął. Stąd też Pan Jezus zachęca nas przez chociażby to, że Maryja objawia się w różnych miejscach. Dzisiaj właśnie wspominamy objawienie Matki Bożej z Lourdes. Maryja osiemnaście razy ukazała się świętej Bernadecie Soubirous, począwszy od jedenastego lutego, od dnia dzisiejszego można powiedzieć, aż do szesnastego lipca, czyli do Matki Bożej Szkaplerznej. osiemnaście razy ukazywała się Bernadecie. Zachęcała, by odmawiała różaniec, by z, prosiła o modlitwę za grzeszników. Prosiła również, by tutaj wybudowano w Lourdes kaplicę, a także chciała, by Bernadeta wykopała źródło wody. I rzeczywiście Matka Boża prosiła ją, żeby się napiła z tego źródła, z takiego błota, można by powiedzieć. Pewnie nikt z nas tej wody nawet by nie ruszył. Ale Bernadeta posłuszna wypiła dopiero później, ona stała się tym źródłem. I dzisiaj wielu chorych i cierpiących przybywa do Lourdes właśnie, żeby tam modlić się, żeby się napić tej, tej wody. Bo bywa tak, że właśnie niektórzy zostają uzdrowieni w cudowny sposób, niezrozumiały dla nauki, niezrozumiały dla lekarzy. dwudziestego piątego marca w objawieniu Matka Boża przedstawiła się świętej Bernadecie, mówiąc: jestem niepokalanym poczęciem. Niepokalanym poczęciem. Miało to miejsce cztery lata, cztery lata po ogłoszeniu przez papieża Piusa dziewiątego dogmatu o niepokalanym poczęciu Najświętszej Marii Panny. To właśnie jak Maryja się nazwała, że jestem niepokalanym poczęciem, przekonało wszystkich, że te objawienia są prawdziwe. I znowu tutaj patrzymy na te objawienia i myślimy sobie, czemu Maryja się objawia. I znowu troska o człowieka.
Tak jak w Księdze Kapłańskiej troska o społeczność i dlatego człowieka chorego na trąd izolowano. Troska, którą Jezus objawia wobec trędowatego, który do Niego przychodzi. I troska, która towarzyszy Bogu, gdy patrzy na każdego z nas i pragnie naszego zbawienia. Bóg tak nas kocha, że nie wyobraża sobie, żebyśmy nie mogli, nie byli zbawieni. I robić będzie wszystko, żeby człowiek został zbawiony, żeby został uleczony z trądu grzechu. Można więc powiedzieć, że to słowo troska jest takim wspólnym mianownikiem dla całej dzisiejszej liturgii, którą przeżywamy. Troska o społeczność, o każdego z nas z osobna, troska o to, by człowiek chciał się nawrócić. I to właśnie Bóg przez Maryję również nam się objawia. Objawia tę troskę, byśmy chcieli zawołać, jak ten trędowaty z dzisiejszej Ewangelii: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Amen.